Dwa bardzo łatwe pierwsze sety, no ale to wszystko się brało z tego, że graliśmy naprawdę dobrze zagrywką. Dzisiaj Jurek i Mo pokazali w tym elemencie ogromną klasę i dlatego było dużo łatwiej na bloku i myślę, że dlatego te dwa pierwsze sety były tak dosyć łatwo wygrane. Później jednak Lubin postawił dużo, dużo wyższe warunki i po prostu było ciężej, no ale jednak na szczęście dokończyliśmy mecz w trzech setach, więc z tego się należy cieszyć.
Dzisiejszy mecz, pomimo wygranej 3-0, był dla nas ciężki. W każdym setu mieliśmy swoje problemy, szczególnie z atakiem po przyjęciu. Jednak funkcjonowała tak jak w poprzednich meczach nasza zagrywka i obrona, i to nam pomagało wychodzić z niekorzystnych wyników. Na przykład w drugim secie przegrywając 12-8, później set się zakończył do 15.
Odnośnie meczu, no to tak jak mówię, no pierwsze dwa sety bez historii, no Jastrzębie pokazało swoją wyższość. Natomiast trzeci set jakimś sposobem udało się nam doprowadzić do tej końcówki i tam naprawdę była nadzieja, że to wszystko się dobrze skończy. Natomiast no, nasze własne błędy gdzieś wszystko to rozwiały, a Jastrzębie jak ma swoje szanse, to po którejś to wykorzystuje i tak to właśnie zrobił Jurij Gladyr. Także no, trzeba pogratulować, dzisiaj Jastrzębie było zdecydowanie lepsze.
To nie była jakaś bardzo wyczerpująca i długa podróż, ale jednak dała się troszkę we znaki i nie mieliśmy tutaj zbyt dużo czasu, żeby potrenować u siebie na hali. No ale chcemy grać w Lidze Mistrzów i takie są tego uroki, więc nie ma co narzekać, tylko musimy się przygotować do kolejnego spotkania, które już jest w piątek, więc nie ma co marudzić.
Mamy teraz półtora dnia wolnego, spotykamy się we wtorek. Zawodnicy będą mieli czas oczywiście na pobyt z rodziną, odpoczynek, regenerację i zaczynamy od popołudniowego treningu we wtorek, a już w piątek nas czeka rywalizacja z Zawierciem. Także myślę, że to będzie dobry czas na przygotowania do meczu z Zawierciem.
Mimo że mamy trochę więcej czasu tutaj na miejscu w Jastrzębiu, to niekoniecznie możemy trenować więcej, bo tak jak już wcześniej mówiłem, przed tym meczem nie trenowaliśmy zbyt dużo, tylko jeden trening. Jutro mamy dzień wolny, więc do piątku też nie ma jakoś bardzo dużo czasu, więc fajnie, że spędzamy czas z rodzinami, troszeczkę możemy odpocząć psychicznie i no jednak tych treningów na własnej hali nie będzie zbyt wiele.
Jak do domu, także no, ta hala jest wspaniała, ci ludzie również, także no, zawsze mam olbrzymi sentyment, jak tutaj wracam. No i co, no szkoda tylko, że nie udało się czegoś ugrać. No, myślałem, że jakiegoś psikusa tutaj sprawimy, natomiast tak jak powiedziałem wcześniej, no Jastrzębie dzisiaj pokazało swoją wyższość.